Przy zastrzelonych polskich oficerach oraz jeden z naboi, które wyznaczały granice życia i śmierci. Wraz z tymi przedmiotami składamy, Panie, pamięć i prośby, byśmy byli godni Ojczyzny, za którą wielu przelało krew. Przynosimy też naszą białą-czerwoną flagę z białym orłem w koronie, znak, pod którym dziś możemy gromadzić się, dziękując Bogu za dar niepodległości Polski. Przynosimy wodę i wino, które przemienione w krew Chrystusa stanie się napojem życia. Przynosimy hostię, która za chwilę stanie się ciałem Pana Jezusa, pokarmem życia, abyśmy mogli kroczyć do nieba w prawdzie i miłości.